Dobrze, Szanowni Państwo, serdecznie gratuluję wygranej w zeszłorocznym, bo to 2020 rok, przeglądzie kolęd i pastorałek powiatowym. Jest nam tym bardziej miło, że ta wygrana to nie efekt głosowania jakiegoś jury, tylko ludzi, którzy po prostu obejrzeli wszystkie nagrane występy w internecie i stwierdzili, że to państwo w naszym powiecie najpiękniej śpiewają kolędy i pastorałki. Jest nam tym bardziej miło, że w tym roku patronem, który ufundował znaczną część nagród w tym konkursie, jest Państwowy Zespół Ludowy Pieśni i Tańca Mazowsze, który też w 2020 roku obchodził jubileusz 70-lecia swojego istnienia. I z tego powodu pan Jacek Boniecki, dyrektor zespołu Mazowsze, wystosował do Państwa list gratulacyjny. Zespół Śpiewaczy Wrzosy Moniek. Szanowni Państwo, w imieniu swoim oraz Państwowego Zespołu Ludowego Pieśni i Tańca Mazowsze imienia Tadeusza Sygietyńskiego pragnę złożyć zespołowi Wrzosy serdeczne gratulacje z okazji zajęcia pierwszego miejsca w tegorocznej edycji Przeglądu Kolęd i Pastorałek Zespołów Ludowych Powiatu Monieckiego. Życzę Państwu kolejnych sukcesów i wyzwań artystycznych na drodze krzewienia w swoim regionie kultury ludowej i ocalania jej od zapomnienia. W nowym roku natomiast życzę całemu zespołowi Wrzosy dużo zdrowia oraz jak najrychlejszego powrotu do występów z udziałem publiczności. Z serdecznymi pozdrowieniami Jacek Boniecki. Pozwolę sobie przekazać ten list na ręce kierownika zespołu.
Nie, to nie kierownik, tu kierowniczka.
A, kierowniczka, przepraszam. Dobrze, ale jest jeszcze dużo.
Nic się nie stało.
Ja się akompaniatorem.
Oprócz tego zespół Mazowsze ufundował dla wszystkich z Państwa kalendarze, smycze, płyty z autografami, też wydane z okazji jubileuszu 70-lecia oraz też na ręce pani kierownik album też wydany z okazji jubileuszu 70-lecia zespołu Mazowsze.
Pięknie, brawo.
Mam nadzieję, że stanie się on dla Państwa też inspiracją do dalszej
O, na pewno.
Dziękuję bardzo.
pracy.
Dziękuję.
Na pewno są wdzięczni.
I teraz tak, no jeszcze oczywiście prezent od nas. <laughs> Też, no to już pozwolę sobie na ręce mężczyzny przekazać naszą nagrodę i oczywiście dla wszystkich z Państwa ten pakiet ufundowany przez
Dziękuję bardzo.
Mazowsze.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję serdecznie.
Dziękuję.
Gratuluję. No, może jakoś wam chwycić.
<laughs> Poradzę, dziękuję.
Ach.
Dziękuję. To ciężkie, to nie jest takie lekkie.
Ciężkie, bo dużo. Gratuluję. I dla nieobecnej też przedstawicielki pozwolę sobie na dwa ręce też przekazać, dobrze? Żeby Państwo mogli. Więc dziękuję po pierwsze, że wzięli Państwo udział w tym naszym przeglądzie.
My dziękujemy.
No w takiej formie w tym roku był on nietypowej, takie czasy, ale mamy nadzieję, że się w przyszłym roku już zobaczymy normalnie na scenie i pokolędujemy razem.
No nic, no taki czas.
Więc gratuluję serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego życzymy.